Zielony Rybnik to idea przeprowadzenia pierwszej tak dużej kampanii społecznej w mieście Rybnik. Chcemy jakby dotrzeć do mieszkańców Rybnika i troszeczkę ich uświadomić pod względem ekologicznym. No, chcemy przede wszystkim zwrócić uwagę mieszkańców na otaczające ich problemy. To są problemy ekologiczne, ale także takie problemy społeczne, równość szans na rynku pracy, równość kobiet i mężczyzn, ale przede wszystkim to są jednak kwestie ekologiczne, które jednak dotykają nas w codziennym życiu.
Problemy ekologiczne to może nasza elektrownia, ale z tego co wiem, to już tam są filtry pozakładane i spełniają już powoli te dosyć zaostrzone normy europejskie.
Czego mi brakuje w Rybniku? Nie wiem, parku. Na pewno jakiego, takich bardziej rozbudowanych parków, żeby było, żeby w tym parku nie było tak ciemno, brudno i siedzieli same żule na ławkach, tylko żeby to było coś dla rodziny.
No jedynie co to kominy z elektrowni, to wszystko. Tak poza tym to ta ekolo... nie przejmuję się tam ekologią zbytnio.
Mamy przede wszystkim bardzo dużo zieleni, jak już mówimy w samym początku. Cysterskie kompozycje krajobrazowe to jest spory fragment naszego miasta, lasy wokół naszego miasta. To są tereny, co prawda przemysłowe przy elektrowni Rybnik. No, Rybnik również słynie, co czasem mieszkańcy jakby zapominają nasi, ale w samym centrum miasta mamy sporo parków, to jest park Bukówka, park przy ulicy Wieniawskiego, park na terenie kampusu naszego. Duży problem, który również częściowo rozwiązujemy, to jest kwestia niskiej emisji. Mamy dwa specjalne fundusze w naszym budżecie, to jest Powiatowy Fundusz i Gminny Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, gdzie część tego funduszu przeznaczamy dla mieszkańców Rybnika, którzy zdecydują się na wymianę źródeł ciepła, na wymianę źródeł ciepła, które jest bardziej ekologiczne. W roku dwa tysiące dziewiątym uda się również zaproponować mieszkańcom Rybnika nowe technologie, które są związane, no, podam tutaj przykład, baterie słoneczne, które już w kilku obiektach na terenie miasta Rybnika mają zastosowanie i w roku dwa tysiące dziewiątym ta inwestycja się zakończy, ale chcemy przygotować specjalny budżet dla mieszkańców Rybnika, dla spółdzielni mieszkaniowych, dla wspólnot mieszkaniowych, jeżeli się zdecydują na zainstalowanie właśnie tych ogniw słonecznych, być może, bo to jeszcze nie jest sprawa do końca przesądzona, tą całą inwestycję będzie można zrealizować za dwadzieścia procent wartości kosztorysowej tego całego przedsięwzięcia.
To, co jest najważniejsze, to, co my możemy zrobić, to, co my musimy zrobić, to, co wręcz nam się opłaca, żeby zrobić, to jest budowa sieci kanalizacyjnej w naszym mieście. Bardzo duży projekt, na, szacowany na sto dwadzieścia siedem milionów euro. W czasie, kiedy podpisywaliśmy memorandum finansowe, był to jeden z największych projektów w naszym kraju. Jesteśmy już u zbiegu szczęśliwego zakończenia całej inwestycji. To jest rachunek ekonomiczny. Tak najlepiej można zachęcić mieszkańca Rybnika rachunkiem ekonomicznym. Jeżeli posegregowane śmieci, odbiór tego worka jednego z petami, czyli z tymi butelkami plastikowymi, kosztuje złotówkę, de facto on tyle kosztuje, a tradycyjny kubeł kosztuje dziesięć złotych, no więc tutaj te warunki ekonomiczne wskazują jednoznacznie dla właściciela tego gospodarstwa domowego, że nie się opłaca po prostu dokonywać segregacji.
Więcej zauważam zieleni chyba, tak mi się wydaje, niż w moim mieście, w Częstochowie, gdzie mieszkam.
Popatrząc na nasze miasto, to Rybnik jest bardzo zielonym miastem. Można wziąć nawet pod uwagę te inne duże miasta, typu Gliwice,
Warunki, w jakich żyją mieszkańcy Rybnika, się poprawiły, ale to nie znaczy, że już jest idealnie, że jest, jest bardzo dobrze, że nic nie musimy robić. Nie, wręcz odwrotnie. Musimy ciągle tą poprzeczkę podnosić coraz wyżej.